Czas sprawdzić, czy mam HIV.
Wybrałem się na badania anonimowe do punktu pobrań Fundacji Edukacji Społecznej na Alei Jana Pawła II 45A w Warszawie. Żeby się tam dostać, wchodzicie na piętro pasażu handlowego, mijacie salon sukien ślubnych, studio tatuaży i oto on. Przed wykonaniem testu jest przeprowadzona z wami rozmowa, której treść możecie znaleźć na drugiej platformie, bo tutaj by chyba TikTok to zdjął. Zrobiono mi szybki test, jest on praktycznie bezbolesny, bo macie tylko lekko nakłuwany palec, z którego wydobywa się to, co wampiry lubią najbardziej. W tym miejscu możecie się przetestować nie tylko na HIV, ale również na HCV i kiłę. I teraz najbardziej stresująca część całego procesu, czyli 15 minut czekania na wyniki badań. Możecie się w tym czasie na przykład doedukować. O, i już mnie wzywają do gabinetu.
Proszę, a to twój wynik. Wszystkie wyniki są w porządku, wszystko jest ujemne.
Między 21 a 28 listopada trwa Europejski Tydzień Testowania się na HIV. Jeśli wybierzecie się na przykład do Centrum Edukacji Społecznej na testy, możecie dostać